Powierzchnie lasów w Polsce stanowią ponad dziewięć milionów hektarów, z czego osiemdziesiąt procent z nich zarządzane są przez Lasy Państwowe. Nasuwa się więc pytanie, jak nasz kraj przygotowany jest na wypadek zagrożenia pożarami w kontekście płonącej Australii i czy są możliwe na taką skalę.
Przede wszystkim musimy tutaj powiedzieć, że ten rodzaj pożarów, jaki występuje w Australii, to jest zupełnie inne pożary, inna skala, inny klimat niż tutaj u nas w naszym powiecie, w, w Polsce. Także takie pożary tak większych, wielkich obszarów, tak przenoszone koronami drzew u nas praktycznie można powiedzieć, że są niemożliwe.
Ale to nie znaczy, że pożarów nie ma, tylko w minionym roku odnotowano trzy tysiące dwieście trzydzieści dziewięć pożarów lasów o łącznej powierzchni dziewięciuset czterdziestu siedmiu hektarów. Z pewnością obszar ten byłby znacznie większy, ale tu na ratunek przychodzi stworzony system przeciwpożarowy przez Lasy Państwowe.
Do gaszenia pożarów w lasach państwowych wykorzystywane jest trzysta sześćdziesiąt trzy samochody patrolowo-gaśnicze, trzydzieści cztery samoloty i cztery śmigłowce. Do dyspozycji są leśne bazy lotnicze oraz lądowiska operacyjne.
Mamy wieże obserwacyjne, około sześćset sześćdziesiąt takich wież jest w Polsce zainstalowanych, przy czym ponad dwieście sześćdziesiąt z nich jest wyposażone w kamery. Do tych kamer oczywiście są podłączone komputery, które analizują horyzont w poszukiwaniu pożarów.
Trzeba dodać, że tylko w minionym roku Lasy Państwowe przeznaczyły osiemdziesiąt osiem milionów złotych na ochronę przeciwpożarową. Część tych środków wykorzystano na budowę zbiorników retencyjnych i przeciwpożarowych, jak również na wybudowanie i utrzymanie dróg przeciwpożarowych.
Mamy ich około sześćdziesiąt cztery tysiące kilometrów. Kolejnym elementem są zbiorniki i punkty czerpania wody, takie jak ten za moimi plecami. Mamy ich około trzynastu tysięcy.
Dodatkowo Lasy Państwowe od lat podejmują kroki w celu pozyskania odpowiedniej jakości i ilości materiału nasiennego na wypadek zjawisk klęskowych, takich jak klęski huraganowe, pożarów, powodzi, gradacji owadzich czy pojawów patogenów grzybowych.
Obecnie posiadamy w, we wszystkich chłodniach lasów państwowych około dwa miliony kilogramów nasion wszystkich gatunków drzewiastych i krzewów w naszym kraju na potrzeby nadleśnictw. Natomiast jako strategiczne zasoby genowe w Polsce zgromadzone są nasiona najbardziej wartościowych populacji drzewiastych z naszego kraju, a także roślin zielnych w Leśnym Banku Genów Kostrzyca na Dolnym Śląsku. Łącznie posiadamy siedem ton takich nasion, około dwustu pięćdziesięciu gatunków drzewiastych, krzewów oraz roślin zielnych.
W wyniku zmian w środowisku mogą z naszych drzewostanów ustępować pewne populacje, ale na tę chwilę żaden gatunek drzewiasty naszych lasów nie jest zagrożony wyginięciem.